W powiecie kłobuckim od kilku tygodni podejmuje się szereg działań mających na celu jak najlepsze zabezpieczenie pracowników tamtejszej służby zdrowia i minimalizowanie ryzyka rozprzestrzeniania się koronawirusa. Teraz starostwo w Kłobucku postanowiło wesprzeć Wojewódzki Szpital Specjalistyczny w Częstochowie.
W uzgodnieniu z firmami z terenu powiatu kłobuckiego, które pomagają nam w walce z koronawirusem, uzgodniliśmy, że wesprzemy również szpital jednoimienny w Częstochowie i dzisiaj takie przedmioty potrzebne do zabezpieczenia ratowników medycznych, lekarzy z powiatu kłobuckiego pojechały do Częstochowy.
Mimo tego, że powiat kłobucki zarządza dwoma szpitalami, pogotowiem ratunkowym i ponad dwudziestoma przychodniami, to dzięki mobilizacji władz powiatu, lokalnych firm i samorządów pomoc dla pracowników częstochowskiego szpitala była możliwa.
Do szpitala w Częstochowie trafiają również mieszkańcy powiatu kłobuckiego. Stąd taka decyzja, kiedy rozmawialiśmy, ta decyzja była jednomyślna i myślę, że w tych trudnych czasach trzeba się wspierać.
A jak już wspierać, to konkretnie. Pracownicy starostwa zapakowali do busa i zawieźli do Częstochowy kombinezony izolacyjne jednoczęściowe, profesjonalne półmaski z filtrami klasy P trzy i P dwa, rękawice ochronne, środki służące do dezynfekcji i przyłbice, które dzięki mądrej decyzji o zakupie plotera laserowego produkowane są w zespole szkół numer jeden w Kłobucku.
Myślę, że starosta troszeczkę wyszedł, wyszedł przed szereg względem swoich pacjentów i swoich obywateli ze swojego powiatu.
Oby więcej było starostów i samorządów, które wychodzą przed szereg w taki sposób. Pamiętajmy, te działania są podejmowane dla dobra nas wszystkich.
Tak naprawdę leczymy, leczymy wszystkich pacjentów bez względu na to, czy oni są z danego starostwa, z danego powiatu, czy nie, więc mamy bardzo szeroki okręg pacjentów, których leczymy i których przyjmujemy tutaj do, do szpitala. Jesteśmy wielospecjalistycznym szpitalem, więc no, taka pomoc jak najbardziej. Zresztą dzisiaj każda pomoc, która, która przychodzi dla naszych pracowników, jest niezmiernie ważna i niezmiernie cenna.
O wsparciu ze strony Starostwa Powiatu Kłobuckiego rozmawialiśmy również z dyrektorem częstochowskiego szpitala Zbigniewem Bajkowskim.
Panie dyrektorze, no co pan powie na taki gest? Starosta Powiatu Kłobuckiego postanowił wesprzeć szpital zakaźny, szpital wojewódzki w Częstochowie, no rzeczami, które jak najbardziej teraz mogą się przydać.
No więc oczywiście jesteśmy bardzo wdzięczni za tego rodzaju gest i darowizny ze strony pana starosty. Każda pomoc szpitalom w okresie tak trudnym jak epidemia, kiedy idą ogromne, są zużywane ogromne ilości sprzętu jednorazowego ochrony osobistej, jest mile widziana.
W związku z tym każdemu, kto chce nam pomóc, bardzo serdecznie dziękujemy, ponieważ tak naprawdę to jest również dla mieszkańców tych gmin czy, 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 czy powiatów, choćby z tego powodu, że to jest właściwie jedyny taki duży szpital na północy województwa, który jest taki kompleksowy i wszyscy, którzy się tu leczą, mieszkają albo w Częstochowie, albo w promieniu trzydziestu kilometrów od Częstochowy. Więc tak naprawdę to jest ogromna pomoc dla nas, jako dla personelu tego szpitala, a z drugiej strony to jest na pewno ogromna jakby też pomoc ludziom, którzy tutaj mieszkają i którzy się tu leczą.
To może być taki sygnał również dla pozostałych starostów z naszego regionu, że, że, że jednak warto wesprzeć, o ile oczywiście te starostwa mają takie możliwości.
Jeżeli mają, to oczywiście, tym bardziej, że ja mówię, przy całym tym nieszczęściu, które się, które się wydarzyło względem tej pandemii, jest taka niesamowita mobilizacja naszych tutaj przedsiębiorców, którzy sami się borykają z problemami takimi, że będą pewnie stanęli jeszcze trochę, będą stawać przed wyborem zwalniania swoich pracowników, czy, czy będą borykać się z sytuacją finansową swoich firm. Natomiast oni mimo takich swoich problemów bardzo tutaj prężnie wspierają. Czy, czy tutaj nasz szpital, czy, czy pomoc koronawirus Częstochowa, gdzie dodatkowo wyposażają szpital e, miejski na Zawodziu, czy pogotowie ratunkowe, więc naprawdę jest tak niesamowita mobilizacja naszych przedsiębiorców i naszego społeczeństwa, że ja jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem.
Rzeczywiście postawa wielu firm z Częstochowy, Kłobucka i całego regionu budzi ogromny szacunek.
My w powiecie kłobuckim jesteśmy na tą chwilę dobrze przygotowani, dobrze zabezpieczeni są nasi pracownicy medyczni, ale w ramach wsparcia dla tych, którzy są na pierwszej linii frontu, a więc dla medyków, skierowaliśmy pomoc z terenu powiatu kłobuckiego. Cieszę się, że dzięki również firmom z terenu naszego powiatu ta pomoc będzie takim zabezpieczeniem medyków częstochowskich, do których trafiają również mieszkańcy powiatu kłobuckiego i chcę im podziękować, że również mieszkańcami naszego powiatu z pełną troską i zaangażowaniem się zajmują.
Za to oddanie i poświęcenie wszystkim pracownikom służby zdrowia należą się ogromne brawa. Pamiętajmy, że wiele zależy również od nas samych.
Chciałbym jeszcze raz zaapelować do Państwa o stosowanie się do przepisów i zasad, do stosowania środków ochrony, rękawiczek, masek, o dezynfekcję rąk. Te przepisy wprowadzone i zasady obowiązujące są skierowane dla naszego dobra. Jeszcze raz apeluję o stosowanie się do przepisów i zasad. Apeluję o niewychodzenie z domu, również w okresie świątecznym, o pozostanie w swoich mieszkaniach i podwórkach.
Zostańmy w domu. Sebastian Zielonka, Miejska T V.